Mamy poniedziałek, czas powoli wracać do pracy, rozkręcamy się z nowym tygodniem, a Bitcoin również robi to samo, bo atakuje 70 tysięcy dolarów. Większość z Was w chwili obecnej przez ostatnie kilka dni było dosyć taka w pewien sposób nieprzekonana co do tego, co Bitcoin zrobi w najbliższych dniach, tak? Pytaliście się mnie na priv: Marek, co jak spadniemy na 57, a co jak wzrośniemy na 75, co robić? No i nie dziwię się, bo to ostatnie kilka dni było dosyć serio, powiedzmy ciężkie do przewidzenia i jakieś takie założenia, które ktoś sobie kilka dni temu ułożył, często się po prostu nie spełniały, nie było pod co grać, trzeba było ten okres przeczekać. Ale teraz, gdy w końcu mamy potwierdzenie, że ponownie mamy siódemkę z przodu i Bitcoin raczej ma chrapkę na przebicie all-time high, a nie na gdzieś tam spadki dalsze, no to zakłada się, że warto grać po prostu pod dalszą pompę, tak? Jest statystycznie większa szansa na to, że po prostu wzrośniemy, że przebijemy te 70 parę tysięcy, a nawet według jednego z traderów na arenie możemy zobaczyć i ósemkę z przodu. Więc zaraz wam to wszystko wytłumaczę i pokażę, ale zobaczcie jeden z wykresów. Tutaj mamy właśnie pokazane te ostatnie kilkadziesiąt miesięcy na rynku krypto i to jest taki właśnie mocny support, mocny poziom, te 60 parę tysięcy dolarów, bo między innymi w tych okolicach Bitcoin kręcił się przy all time high na poprzednim cyklu, na pierwszej odnodze tego poprzedniego cyklu również, gdzie tam było 60 chyba 4 tysiące, potem było 68,5, 69, więc te zakresy ciężko gdzieś tam na dłużej przebić w momencie, gdy już się po prostu przebijemy, ale w tę drugą stronę pozytywną, tak? Jeżeli Bitcoin te wartości po prostu przewyższy, to później ciężko mu z nich spaść, jak pokazały ostatnie tygodnie. Więc znowu wróciliśmy na tą siódemkę z przodu, więc teraz tak naprawdę wszystko się rozstrzygnie, tak? Na godzinówce widzimy, że te ostatnie 4 godziny były maksymalnie dobre, bo od 67 tysięcy dolarów poszliśmy szybko na 68, potem chwila, chwila konsolidacji, stanowienia, kolejny spike na 70 prawie tysięcy, potem podbicie na 70, tak? Czyli w ciągu 3 godzin wzrośliśmy na wartości o 3000 dolarów, czyli jakieś tam 5% w chwili obecnej na wartości, co nie zdarza się aż tak często, nawet w ciągu ostatnich kilku dni. Więc powiedzmy ten moment, gdy nagrywamy to sobie na żywo, jest takim momentem przełomowym, który może sprawić, że ponownie historycznie pójdziemy na najwyższe dotychczas widziane wartości na całym rynku kryptowalut w historii, tak? I sporo mówi się o tym, że jest to rzeczywiście bardzo dobrze wyglądający wykres i że Bitcoin może przebić te wartości tutaj sprzed kilku ładnych dni, tak gdzie przykładowo 14 marca, czy już 11 dni temu kosztowało 73 600 dolarów, 700 dolarów, a teraz powoli na te wartości wracamy. No bo zobaczcie, ta korekta, tak jak też sobie zakładaliśmy tutaj na filmach w momencie analizy, nie była zbyt dotkliwa, była troszeczkę mniejsza niż ta na poprzednim cyklu przedhalvingowym, gdzie było to 20%. Teraz to było 17,5 około i od tego momentu już odbiliśmy ładne 12%, myślę, no 15 nawet, więc rzeczywiście wracamy praktycznie do tych samych wartości, jakie były widziane wcześniej, szczególnie, że z dołu na górę odbija się powiedzmy mocniej, tak? Bo jeżeli spadniemy z 73 700 na 61 tysięcy dolarów, to spadamy o 17,5%.
Ale jeżeli z 61 tysięcy pójdziemy na 73, to mamy tych procent, jak widzicie, 21. Więc powiedzmy, jeżeli spadamy z górki, to jest to mniej dotkliwe procentowo niż forma odrobienia tego w drugą stronę. Dlatego można powiedzieć, że Bitcoin w chwili obecnej praktycznie odrobił takie straty. Więc jeżeli ktoś tego Bitcoina kupował w tym momencie, gdzie z Łukaszem mówiliśmy, że to jest ponownie według nas dobre entry na zakup Bitcoina na najbliższy czas i altcoiny w tych okolicach, powiedzmy, ceny Bitcoina po 62, 3, 1 tysięcy dolarów za sztukę również oscylowały w dobrych granicach cenowych, no to w krótkim okresie, w przeciągu zaledwie 7-8 dni można było zarobić nawet w 5 dni, jak ktoś kupi 25, tutaj sobie te paręnaście procent na samym bitku, 13, 11 i często drugie tyle na altcoinach, które nawet na ekosystemy Solany były na dużej przecenie i taki Jupiter czy sama Solana w rzeczy samej spadły nam o ładnych kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt procent chwilowo, bo Jupiter spadł z dolara 50 na chyba dolara 10, więc tam o jakieś 20 parę procent. No i generalnie jeszcze reszta rynku krypto jakoś mocno nie nadrobiła tego rajdu, bo zobaczcie, Ethereum oscyluje prawie cały czas w granicach poniżej 3600 dolarów za sztukę, więc dzisiaj tych wartości nie udało się jeszcze przebić. A wcześniej zobaczmy sobie, gdy właśnie Bitcoin był w okolicach tych 73 tysięcy dolarów, to Ethereum kosztowało 4400 z małym opóźnieniem. No więc tutaj, tak, tego 11 właśnie marca, 14 dni temu około, Ethereum było po 400. A w momencie, gdy Bitcoin kosztował 70 tysięcy dolarów, tak jak właśnie wcześniej, Ethereum oscylowało w podobnych wartościach, gdy Bitcoin kosztował nawet 70 tysięcy dolarów, bo to wszystko rozgrywało się na przestrzeni 48-72 godzin, powiedzmy, tak? Od 12, od końcówki 11 marca do 14 Bitcoin lawirował wtedy w range'u od 68 do 73,5 tysiąca dolarów, a Ethereum kręciło się na poziomach 3800, 4, 4100 dolarów, czyli kosztowało więcej niż w chwili obecnej, gdzie cały czas myślę, że teraz przed nami jeszcze mogą być dalsze wzrosty Bitcoina i wcale Ethereum i altcoiny nie nadrobią tego tak od razu. Bardzo prawdopodobne jest to, że Bitcoin pójdzie na 70 parę, 80 tysięcy dolarów prędzej czy później, po czym dopiero wtedy, gdy pójdziemy już boczniakiem, dużo mocniej ruszy Ethereum i reszta altcoinów, tak? Czyli zobaczcie, w chwili obecnej wykres tej pary walutowej Ethereum do Bitcoina wygląda w taki sposób, że jesteśmy na poziomie właśnie 0,051 Bitcoina za jedną sztukę Ethereum i jest to według mnie cały czas ponownie dobry moment, żeby sobie zamieniać Bitcoiny na Ethereum, ale myślę, że możemy spaść maksymalnie poniżej nawet tych wartości, które widzieliśmy wcześniej, że docelowo w ciągu najbliższych 14 dni, może 21, Ethereum będzie kosztowało na przykład 0,046 bitcoina. Jest to jeszcze możliwe, że o jakieś 10% spadniemy i wtedy byłby to idealny wręcz moment, żeby zainkasować zyski z bitcoina, przenieść je częściowo na Ethereum i docelowo na Ethereum wykręcić w ciągu najbliższych kolejnych kilku miesięcy znacznie wyższe wartości już niż na samym bitcoinie.
Więc tak ten cykl wygląda, tak przepływ kapitału się prezentuje. Myślę, że warto to śledzić. Te migracje nam się niejednokrotnie udawały, gdy robiliśmy to tutaj, tutaj, tutaj. Zaczęliśmy tutaj częściowo i teraz bym poczekał z większą partią na jeszcze większe spadki. Uważam, że możemy jeszcze się osunąć i że gdyby Bitcoin się umacniał, to Ethereum nie nadrobi tego tak hop siup od razu, ale gdy już to zrobi, to alty polecą masakrycznie mocno, raz jeszcze przynajmniej już w drugim kwartale tego 24 roku, tak? Czyli jeżeli chodzi o tydzień ostatni, to rewelacyjna nowina dla osób, które mnie śledzą, na Telegramie szczególnie, bo Ondo zrobiło 100% w ciągu tygodnia. Z altcoinów top 100 ten coin zrobił najwięcej i jest on w naszym portfolio, tak? Na Telegramie pisałem, macie ten post na ekranie, żeby sobie go dokupić, żeby kupić w ogóle go na 45 centach, w chwili obecnej kosztuje 90 parę centów, czyli zrobiliśmy już 100, 100 paręnaście procent na plus w ciągu zaledwie chyba 8 czy 9 dni, więc świetny wynik. Jeżeli was jeszcze nie ma na Telegramie, dołączcie, jest to największa grupa w Polsce w tego rodzaju, z analizami, z zagraniami, z tym, co ktoś kupuje, więc ja się tam dzielę moimi przemyśleniami i ruchami na rynku krypto w czasie rzeczywistym, za darmo, bezpłatnie. Link w opisie pod tym filmem i myślę, że jak was tam jeszcze nie ma, to po prostu warto tego nie przegapić. To jest podsumowanie tych zagrań z ostatnich 3-4 tygodni, bo zobaczcie, podawałem trochę tych projektów, większość takich dużych, tak? Czyli nie kupowaliśmy żadnych low capów, shitcoinów, czegoś, co gdzieś tam rzeczywiście może po prostu nie dowieść obietnic. Inwestowaliśmy w duże projekty z dużym zainteresowaniem, ale jak najwidoczniej niedoszacowane jeszcze w tym ówczesnym momencie, kiedy publikowałem te zagrania. Więc między innymi RNDR, Jupiter, Pyth Network i Ondo, cztery te coiny zrobiły ponad 100%, a niektóre 200% samego zysku w marcu od momentu, kiedy publikowałem ich zakup, tak, i moment na entry, moje wejście. Więc myślę, że część z Was z tego skorzystała. Jeżeli doceniacie te zagrania i moje analizy, to zostawcie subskrypcję na kanale, kciuk w górę. Będzie mi bardzo miło, będzie to świadczyć też o tym, że śledzicie te filmy na bieżąco, a Wam będą się wyświetlać częściej, więc nie zapominajcie tego robić, bo dla mnie to jest ogromne wsparcie, pomaga się rozwijać. Więc jak widzicie, ponad 500 emotek pod tym postem, naprawdę dużo osób weszło w te altcoiny, udało się zakupić i to nie było tak, że wrzucałem 50 projektów i akurat trafiłem. Dobrze wiecie, ile wrzucałem. 10 altcoinów w portfolio na hossę, 6 projektów na spocie na Telegramie i tak to są inne zagrania krótkoterminowe. Nasze Arbitrum też jest na bardzo ładnym plusie, jeżeli chodzi o longa, więc na razie wszystko dobrze się układa. Arbitrum oczywiście trzymam, nie zamierzam go sprzedawać, mam tam entry na poziomie dolara 60 i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że możemy te dwa dolki przebić, jeżeli cały rynek by mocno poszedł, a nawet więcej, szczególnie że po tym Dencun Upgrade te layer dwójki mogą cały czas ostro pchać. Weszliśmy też właśnie w taki etap, kiedy jest sporo tych likwidacji, tak? Kiedy powiedzmy wykres w pewien sposób absorbuje te likwidacje i nic sobie z nich nie robi, no bo zobaczcie, na poziomach właśnie od 68 tysięcy do 70 tutaj i pół mamy sporo likwidacji, które są raz po raz gaszone, a wykres idzie dalej w stronę, którą sobie obrał. Dlatego też myślę, że Bitcoin jest w chwili obecnej mocny i będzie miał chrapkę na all time high w ciągu najbliższych kilku albo kilkunastu dni. W drugą stronę mamy te likwidacje na poziomie 60 700, 500 dolarów i nie zanosi się po prostu, żebyśmy tam zawrócili. Tutaj w tym materiale, który publikowałem właśnie w sobotę, informowałem Was o tym, jakie ja mam przypuszczenia co do Bitcoina.
Jakie gdzieś tam wyceny szacuję i mówiłem, że według mnie najpierw idziemy na 69 tysięcy dolarów około, a dopiero później ewentualnie będzie jakaś korekta. Teraz o zaktualizowaną wiedzę chciałbym to usprawnić i powiedzieć, że korekty jakiejś masakrycznie dużej ja przynajmniej subiektywnie się nie spodziewam w najbliższych dniach, tak? Nie jestem wyrocznią, nie jestem, wiecie, magikiem, nie pozjadałem wszystkich rozumów, mówię, pod co ja gram z obserwacji na bazie tego, co robię, więc raczej celujemy w kolejną małą pompę, przebicie all time high, pójście Ethereum na 4000, 4500 może nawet dolarów, a za tym sporo altcoinów porobi kolejne parę dziesiąt procent, szczególnie, że ostatnio zaliczyły korektę i znowu się niektórym znudziły, bo gdzieś tam konsolidowały przez okres parunastu dni. Sube tutaj również na arenie właśnie informuje o tym, że te wszystkie interwały i gdzieś tam bycze scenariusze, powiedzmy break of structure i inne rzeczy, którymi się zajmuję, wyglądają solidnie i liczy nawet na 83 tysiące dolarów na Bitcoinie, że jest to po prostu wykonalne. Nie mówi, że tak będzie, ale dopuszcza taki scenariusz, czego w ogóle wiele osób nie dopuszczało w ostatnim okresie i niektórzy tam grali tylko pod te korekty i mówili, że a teraz to już na pewno będzie korekta, a teraz to już na pewno spadnie. Jak widać, nie do końca, spadki rzędu parunastu procent na Bitcoinie, ok, altcoiny posypały się o 20, 30, 40%. My graliśmy swobodnie, na luzie, mieliśmy na ten poczet poustawiane ordery zakupowe, połapało nam te altcoiny jeszcze taniej i tym samym jesteśmy przygotowani na ewentualne odbicie. Tak według mnie trzeba żyć na tym rynku krypto i w taki sposób operować, żeby się za bardzo nie przejmować, a grać raczej pod wzrosty zamiast próbować na siłę shortować. Lepiej wykorzystywać odbicia pod zakupy i te korekty, żeby móc akumulować coiny, zamiast grać pod prąd, bo to się czasami źle kończy. Pewnie kojarzycie tę książkę Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec, to teraz Robert Kiyosaki zaleca intensywny zakup bitcoina przed halvingiem. Mówi właśnie, że warto go akumulować, że w momencie, gdy te fundusze właśnie ETF weszły i tam można też kupować te satoshi, tak, czyli ułamki bitcoina, no to po prostu, że tak czy siak warto to robić, nawet jeżeli nie macie pieniędzy na zakup całej sztuki. Napisał, że kupuje 10 więcej bitcoinów przed kwietniem, no bo po prostu będzie halving i tyle, koniec przekminy, ale jest to postać, wiecie, no duża w branży finansowej, ma 2,5 miliona obserwujących na Twitterze, więc to również się niesie i cały czas gdzieś tam te wyświetlenia rosną. Milion wyświetleń ma ten post i mówi, że do września 24 roku przewiduje 100 tysięcy dolarów za jednego bitcoina, więc po prostu w momencie, gdy sytuacja wygląda tak, jak wygląda, to po prostu nie warto gdzieś tam akumulować dolarów, czy wiecie, czystej gotówki, którą nam zje inflacja, a Bitcoin, można powiedzieć, wręcz jest indeksowany o inflację i cały czas ją przewyższa, jeżeli chodzi o stopy zwrotu rok do roku, poza korektami i okresami bessy, przez co warto go sobie zbierać, nawet jeżeli oszczędzamy pieniądze i chcemy je wypłacić za parę, paręnaście miesięcy, bo z reguły w obecnym okresie może się okazać, że będzie to po prostu słuszny wybór. Kolejna osoba ściśle związana z rynkiem krypto, Antoni Scaramucci, założyciel Skybridge Capital, czyli osoba, która tam operuje na co dzień dużymi środkami, Mówi, że widzi jasną przyszłość dla Bitcoina, że prawdopodobnie będzie w najbliższych latach ważniejszy od złota. Jest to dosyć ogólne stwierdzenie, taki trochę, wiecie, frazes, ale z drugiej strony mówi on, że przez najbliższe 10 lat rynek ogólnie finansowy będzie wchłaniał Bitcoina jak pyton i będzie rósł i rósł i nażerał się po prostu, tak? Więc spodziewa się dużego wzrostu popytu, który po prostu nastąpi w ciągu najbliższej dekady, szczególnie, że gdzieś tam to wszystko jest lepiej uregulowane i w momencie, gdy kapitalizacja złota wynosi 14-15 bilionów dolarów, bo na tyle się wycenia ten fizyczny kruszec pod względem tego, ile jest go po prostu w obiegu, to niektórzy sugerują, że Bitcoin może to nawet przebić, czyli od chwili obecnej byłby warty jakieś 17 razy więcej, czyli około miliona dolarów. No, może być to dosyć ciężkie, szczególnie w perspektywie 10 lat, ale jednak jest to możliwe, dlatego uważam, że cały czas, jeżeli ktoś kupował Bitcoina parę miesięcy temu, paręnaście miesięcy temu, to wcale nie spóźnił się jakoś bardzo, to wcale może nie jest to tak późno, tak? Bo niektóre osoby za 3, 4 czy 5 lat będą mówiły, że ja bym chciał kupić właśnie w 24 roku Bitcoina po 65 tysięcy dolarów, bo teraz kosztuje 378 albo 452, co nie? Więc to jest zawsze kwestia perspektywy, wstecz się patrzy przykro, wiadomo, że największe wzrosty za nami, ale cały czas mogą być duże w ciągu najbliższych paru lat. Tutaj macie opublikowane zagrania jednego z naszych traderów, jest to Dawid, macie też zagrania, słuchajcie, Kubalka, który wrzuca zagrania na dźwigni, macie też Marsza, jak widzicie fajne emotki, ostatnio bardzo ładnie to wchodzi, zagrania chłopakom super wychodzą, płyną z trendem, więc na Discordzie ludzie się sporo w marcu dorobili środków, nie da się ukryć. Jest to chyba, szczerze mówiąc, najlepszy miesiąc w karierze naszego Discorda i najlepsze zagrania od chłopaków, gdzie ten win ratio i Kubalka, i właśnie Dawida jest na poziomie około 90%, nawet ponad w ciągu paru tygodni. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie, ale sam obserwuję te zagrania, widzę tabelki od chłopaków i tak to wygląda. Marsz ma trochę mniejszą skuteczność, ale wrzuca jeszcze więcej zagrań, więc tak czy siak myślę, że warto je rozgrywać. No i jeżeli chcecie mieć do tego dostęp, móc sobie je kopiować, duplikować we własnym zakresie i uczestniczyć w turniejach, to dołączcie na Discorda Koszar Tradingu i żeby te sekcje tutaj, słuchajcie, odblokować, te VIP sygnały i strategie, to trzeba mieć konto na giełdzie Bybit zarejestrowane ode mnie z linku w opisie. Jest to giełda, z której korzystamy, na której znajdziecie te wszystkie zagrania, co jest kluczowe. I przy okazji macie $30 bonusu na start za wpłatę 100 dolków i zrobienie obrotu na $500 w ciągu 7 dni. Wszystko musicie zrobić. Potem zakładka Rewards Hub i weryfikacja konta. Macie 10% cashbacku, macie dostęp do narzędzi, do właśnie tego VIP-a na Discordzie, do kursu Akademii Kryptowalut Tradingowego, w opisie pod tym filmem on jest. Zobaczcie, tutaj sobie przewijacie, macie odbierz dostęp do kursu kryptowalut, tak? Klikacie, macie Akademię. Żeby się zarejestrować, klikacie tutaj. Macie ten link i macie wtedy te wszystkie bonusy, wszystko jest opisane. A jeżeli chcecie mieć na start pozycję lewarowaną, na przykład na Solanie, Bitcoinie, Ethereum lub na memcoinach, macie do wyboru jeszcze Bonka, Pepe i tego tam innego mema, WIFA, to macie możliwość rejestracji z tego linku. Jest to link ten w opisie. Odbierz $200 na darmowy long short na Pepe lub Bonku lub tam Ethereum, Bitcoin, wybieracie sami któryś z tych i on również was uprawnia do Discorda, do Akademii, do cashbacku, do bonusów, ale słuchajcie, jest to po prostu pozycja lewarowana, tak? Czyli jeżeli chcecie to rozegrać, wpłacacie $100, robicie weryfikację I odbieracie w zakładce właśnie tutaj Rewards Hub, nagrody, taki kupon, za który otwieracie pozycję na dźwigni, 20 dolków na pozycji razy 10. Jeżeli zyskacie, wypłacacie zysk, jeżeli stracicie, to giełda pokrywa wasze straty, oczywiście tylko za pierwszą pozycję, więc no risk, testujecie sobie Bybita i sprawdzacie, czy wam się podoba i przy okazji macie dostęp do tych zagrań, no, które ostatnio przynajmniej bardzo ładnie wychodzą chłopakom. Kolejna rzecz warta uwagi to to, że w maju ma się okazać, czy SEC zrobi ten approval i zaakceptuje ten wniosek o ETF-y na Ethereum, tak? Jeżeli to wejdzie w życie, to będzie to na pewno bardzo byczy scenariusz dla całego rynku krypto, bo Ethereum, które cały czas gdzieś tam podgryza tego Bitcoina i aktualnie ta para nie jest zbyt droga, może wystrzelić najmocniej, może zyskać parę dziesiąt procent nawet w przeciągu paru miesięcy, może nawet zrobić dubla od korekty na 6-7 tysięcy dolarów. Nie byłoby to wykluczone, jeżeli byśmy grali pod te ETF-y i myślę, że po halvingu Bitcoina, który jak wybije, to wtedy przejdziemy z narracją na Ethereum i będziemy grali właśnie płynnie pod to. Tym samym właśnie altcoiny również powinny dostać mocnego boosta i na nich też zarobimy niemałe pieniądze. Cały czas na Telegramie u mnie będę publikował moje zagrania, wejścia. Nie wrzucam ich jakoś mega dużo, ale jestem dosyć skuteczny. Mam taką taktykę, że nie gram pod prąd, wolę przeczekać jakieś gorsze okresy, po prostu publikować wam zagrania, które według mnie mają szansę na jakiś tam zarobek. No i jak widzicie, mam tabelkę na ekranie wrzuconą, teraz przewijam wam ją troszeczkę, żebyście widzieli, że 80% tych zagrań mi wchodzi. Od listopada wszystko zliczam pieczołowicie, macie to czarno na białym, a jak ktoś chce więcej tych zagrań, to dzisiaj o 20 rusza właśnie nabór do areny tradingu. Warto będzie sprawdzić i skorzystać, jeżeli ktoś jest na takim etapie, że już operuje trochę większymi środkami i chce mieć jeszcze więcej, częściej, gęściej i po prostu korzystać z tej hossy na maksa. Dlatego jeżeli wejdą te ETF-y, to również właśnie Europa cała na tym skorzysta, bo pomimo tego, że te ETF-y do zakupu nie są dostępne aktualnie w Europie, które są wypuszczone w Stanach często, tak, to po prostu również to się odbija szerokim echem i są inne produkty inwestycyjne, gdzie po prostu można pośrednio inwestować właśnie w Bitcoin czy w Ethereum, nie tylko i wyłącznie na giełdach kryptowalut, więc ten cały ekosystem będzie się napędzał i myślę, że to jest kolejna bycza informacja dla rynku, jeżeli oczywiście te ETF-y na Ethereum będą zaakceptowane. Ponownie tutaj oczywiście przebiliśmy te 69 tysięcy, co było kluczowym momentem i tutaj jest sporo analiz o tym, że właśnie te likwidacje znowu są na wzmożonym poziomie, tak? Czyli widzimy właśnie, że w ostatnich kilkunastu dniach te likwidacje na przestrzeni ostatniego pół roku są na największym poziomie, zarówno longujących, jak i shortujących mocno kasowało na Bitcoinie, więc widać, że sporo więcej ludzi traduje, próbuje sobie gdzieś tam tą rzepkę skrobać i no po prostu przechytrzyć rynek, co nie zawsze dobrze się kończy i często prowadzi to do przegrzania rynku, nagłej szybkiej korekty, flash crasha właśnie, które widzieliśmy parę razy, a potem regeneracji i odbicia pod dalsze organiczne wzrosty. Więc tutaj widzicie, szczególnie właśnie te ostatnie 5 dni, no nie licząc soboty i niedzieli, bo przez weekend była przerwa, były słabe.
bo z ETF-ów na Bitcoinie wypływały pieniądze, czyli ludzie je sprzedawali po prostu, tak? Ale jak widzicie, właśnie Josh wrzucił dzisiaj, że warto zaobserwować, co się dzieje z Bitcoinem. Tutaj oczywiście Josh z Areny, też taka ksywka może wam obca, no to właśnie, że te ETF-y będą miały update, tak? I się otwiera rynek w Stanach po prostu, między innymi ETF-ów na 14:30 polskiego czasu i od tego momentu przez te 3 godziny, jak widzieliście na początku wam pokazywałem, Bitcoin mocno wzrósł na wartości, mieliśmy 3000 dolarów wzrostu, bo w końcu coś tutaj się zadziało i ta tendencja zaczęła się odmieniać, tak? Czyli powiedzmy, pomimo tych 5 dni spadków, Bitcoin cały czas odrabiał te straty i ETF-y, które mocno korelują z aktualną wyceną Bitcoina, no po prostu negatywnie wpływały na jego stan rzeczy w ostatnich dniach, to teraz to się zmienia i gdy powiedzmy tendencja się odwraca, to Bitcoin w końcu zyskał wiatr w żagle i gdzieś tam cały czas zyskuje na wartości. Więc jeszcze powoli przechodząc do końca tego materiału, chcę wam pokazać dominację Bitcoina, która jest na stosunkowo wysokim poziomie, jak na okres szczególnie ostatniego tygodnia, mamy prawie 54%, tak? Wcześniej mieliśmy 54,1% na początku tygodnia, miesiąc temu mieliśmy na piku 54,7, 55%, ale czym ta dominacja jest wyższa, tym to oznacza po prostu, że altcoiny są relatywnie słabsze i w długim terminie mogą zyskać więcej. Po prostu czym Bitcoin procentowo jest mocniej skonsolidowany a propos całych pieniędzy na rynku krypto, tym większa szansa, że prędzej czy później ta tendencja się wyłamie i altcoiny na tym zyskają po prostu mocno rosnąc. Więc ja bym cały czas spekulował, że my możemy pójść z dominacją Bitcoina na 55-58%. Jest to możliwe, byłaby to największa wartość w skali miesiąca. Umocniłby się on, zebrał kolejne mocne 100-150 miliardów kapitalizacji i wtedy częściowo te środki przeszłyby w altcoiny. A takiemu Ethereum, nawet gdyby oddać 30 miliardów kapitalizacji, to już cena by wywindowała o 7% w górę, czyli jakieś 200 dolarów, na co oczywiście liczymy. Więc będę obserwował temat, będę Was informował a propos tego, co robię na bieżąco. Pamiętajcie o naborze, dzisiaj o 20 Arena Tradingu zapraszamy, wrota w końcu będą otwarte, a my widzimy się w kolejnym filmie już jutro. Na razie, cześć.